Czekaj. Muzyka Muzyka z Tokio, czekaj.
Kranku do tyłu.
No ja ready.
Zajebiście.
Start.
Ale kurwa tu niektórzy...
No co chłop zrobił?
No spokojnie, grajcie. Nie strzelajcie.
Derek, nie odpierdalaj nic, nie?
Nie, mimo wszystko nie strzelajcie.
No ale ja nie chcę przecież
No to ja myślę.
No zobacz, ja się nawet odsunąłem, żeś miał miejsce.
Pingwinek chciał kogoś zacząć zablokować.
Co?
No ja...
O nie mogę!
Kurwa
Patrz,
Nie strzelajcie!
AB Seba to jest debil jebany pierdol.
Nawet jak się przyblokujecie.
Ja pierniczę.
Ja mam 200 HP wyjeżdżając z bazy, nawet do mostu nie dojechałem. To są jakieś kurwa zwierzęta, nie? Oni pierwszy raz Ebra wzięli do bitwy.
O kurde.
<laughs> Ja pierdolę.
Wojter!
Przecież nic nie zrobiłem.
Wojter! Chcesz zakończyć ten wyścig?
Przecież nic nie zrobiłem.
Ale się w niego wiebie, ja pierdolę.
No, 100 HP, HP wyjebany już.
Brawo. <laughs> Skończył wyścig.
Dobra, idę kurwa świetnie z Krzycha poprowadzi, on się wyjebie na łeb.
Ja patrzę na czołówkę.
No kurwa.
Kurwa! No co za kurwy? No kurwa!
Dał nie.
Wojterek!
Krzychu, skup się, Krzychu.
Nie da się grać, kurwa, jakieś pojeby grają.
Ja pierdolę, Krzychu. Krzychu, duś!
Pierdolę.
Seba, dyskwalifikacja.
Jebany pies, pod chuj ty zapraszasz takich zwierzaków tu.
No skąd ja mam wiedzieć, że on coś takiego będzie odpierdalał?
No mówię ci kurwa, że strzela debil jebany, to zapraszasz jakiegoś przygłupa, no i tyle.
Bo ja rozgrzewki nie miałem.
No da, rozumiem, na rozgrzewce ćwiczysz,
Kurwa, teraz ci zajebie gościu, nie?
O, pingwinek tu stoi.
Już nawet HP nie mam.
Krzychu, skacz!
A ktoś tu czeka.
A Seba strzelił.
No jebany psy do...
A Seba strzelił. A Seba strzelił.
Jak ktoś do mnie strzeli, zginie.
Ma peski, to odjebcie w razie Seba.
A Seba. A Seba strzelił, mówiłem.
Seba odjebcie. Kto ma peski, odjebcie Seba.
O kurwa.
A wy Seba.
Czaki kurwa.
No zajebiście.
Ktoś? On będzie zaraz dojebie kogoś.
Zabijcie go. Weź go zabij ktoś, nawet teraz wieź go.
Ale cię wyrolałem, Krzychu, wyrolałem cię na sukę.
Ale sorry, no co to? Teraz zablokował wszystkich, no to nie ma sensu.
Nie, patrz tam.
Jebane pety, nie?
<laughs> Markus zaraz się wyje.
wypierdol.
Możecie mnie omijać, a nie teraz najeżdżać?
Tak jak tryharduje.
Dobra, whatever już. Tak nie zdąży.
Krzychu, co poszło nie tak?
Kurwa, co za...
Zjebani są i tyle. Co tu dużo mówić, nie?
Kurwa masz.
No kurwa.
Bartek, tak nie można.
Ostatnie okrążenie.
Czaki,
Dzięki, Janku, dzięki.
Zablokowałeś się chłopem.
No oczywiście zablokowałem, jak ja wyhamowałem, żeby nie wjechać.
No przecież on cię przekręcił.
No, jak cię przekręcił? Ty gadasz w ogóle teraz?
No zobacz sobie powtórkę.
Cześć,
Ja zahamowałem, ty jesteś małpą bez kitu.
No S z wami kurwy.
Ja pierdolę.
Jebane psy. Oszołomy, kurwa.
Czemu mnie obrażasz?
Cyk z mostu spadnie się rozbije.
Tak sobie jedzie pierwszy i humor gituwa.
Jeszcze dwóch się rozbije, myślę.
Widzicie, że ktoś przed wami ma mało HP i jest w enemy, to...
To go kasujcie.
No właśnie nie kasujcie.
Ale nie, bo Team Damage jest włączony.
Team Damage jest włączony, więc swoich też.
Dobrze, Krzychu, zajebisty jesteś.
No ale jak staranujesz gościa z enemy, no to więcej chyba straci, nie?
Ale zjebałem, ja pierdolę.
Właśnie widzę, gdzie Krzychu skończy.
Krzychu z pierwszego.
No tak, nie rozbijaj się.
Krzysiek.
No ale zamknijcie ryje, zdechniecie i pysk leci.
A nie, ten
Ej, Krzysiek, jak mnie teraz odjebie, to ja dostaję 2,5 golda i mam wyjebane w to.
Ja mówię o pingwinku. Taki widzisz, widzisz tego pingwinka?
No bo patrz, chłopie, on mnie odjebie, ja jestem pierwszy.
Pingwinek, dawaj.
Wojtek, co ty zrobiłeś?
Masz tego pingwinka.
A o co ci chodzi?
No były szanse na trzecie, to co to był za skok?
Pingwin.
Ej, co tam się odjebało? Pingwinek.
Zobacz tego pingwinka po drodze.
To który ja jestem trzeci?
Ej, pomóżcie mi!
Jest, dobra, 2,5.
Środek jest.
Ale jesteś...
No Zgredek mnie kurwa zbejtował, jakoś kurwa skręca.
Zbejtował.
Zbejtował go.
Jebany.
Kurwa skręca jakoś zjebany.
Kurwa, ja mam przewagę z 30 sekund, jesteście gównami tu wszyscy, czajcie, nie?
Nie no, 30 sekund też nie.
To, Jackie, ale wiesz, że to tak naprawdę zależy, który byłeś na starcie.
Nie, wariacie, jeżeli mnie nie odjebiesz, to ja ci gwarantuję, że to wygram, kurwa, za każdym razem.
Co ty gadasz? Ja po ten, ja na
Jest
Dobra, Czaki pierwszy.
starcie prawie ostatni, jestem drugi, jest.
Tak już wygrałeś jak coś.
Jest, kurwa.
Odjebać Wojterka, odjebać.
No, to gdzie tam cyfer ten twój kolega, co mi miał odpierdolić?
Ale jaki tak jest, nie? Jak drugi.
No i git.
No.
Bo normalnie jechał, nie jak pizda, wiedział, że przegra, no to...
Jeszcze z mostu mogę się rozbić, więc spokojnie.
No co kurwa. Ja tylko się bałem, żeby się nie wyjebać na tym moście tam wcześniej.
Dobra, easy.
Rekinek walimy jeszcze jedno okrążenie?
Wojtek czwarty chyba, prawda?
Podium. Nawet poza kurwa podium sobie.
Ja se pojadę jeszcze jedno, zdubluję kogoś jeszcze kurwa.
Ale ty
Pingwinka to już
Ale zjebałem z jednym.
pingwin, ja Ja na pomoście
Ej Wojtek, byłeś,
Zata piąta.
ostatni.
Ja pierdolę.
Wojter, byłeś koło mnie. Cześć?
Czwarty jestem.
Ja tutaj nie chcę nic mówić, kurwa, ale ja dojeżdżając tutaj miałem 100 HP, nie?
Przede mną.
Więc zajebisto był start, panowie, zajebisty.
Taki czwarty Czaki jestem.
Dobra, Ta, jestem dumny kurwa.
Jesteś dumny? Dawaj, piąteczka.
Dobra, to ja sobie zapiszę.
Piąteczka.
Nie, nie.
Dobra.
Ej, jak ta rymowanka brzmiała, Wojter?